Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny. Dziś prognoza energetyczna na najbliższe trzy dni. Przypominam, że nasze spotkania są bezterminowe i to Wy wybieracie filmik, który danego dnia czy w danej chwili do Was przemawia. No i w ten sposób uczestniczycie w, w tym procesie. Czyli to jest Wasz wybór. Zaczynamy. Karty mamy potasowane. Oczyszczamy energię. Przekładamy i zobaczmy, co nam się tutaj pojawi w ciągu najbliższych trzech dni. Energia ogólna. Energia ogólna to odpoczynek, odnowa duchowa, odnowa fizyczna, bardzo dobra, spokojna energia, która pozwala nabrać sił i zwrócić się do wnętrza swojego i do swojego serca. Czego będzie mniej? O, no i świetnie. Mniej będzie smutku, mniej będzie dumania nad problemami i nad y, jakimiś niezałatwionymi sprawami. Czego będzie więcej? Więcej będzie, powiedziałabym, sprzątania. <laughs> Sprzątania duchowego, sprzątania energetycznego, czyli pozostawiania za sobą spraw, które już nam nie służą, które już, no, już się przeterminowały. Co będzie trudnością do pokonania, wyzwaniem? No, wyzwaniem może być to, że nie uzdrowimy wszystkich dookoła. No nie da rady. <laughs> Myślę, że najlepszą, najlepszym rozwiązaniem jest to, żeby zacząć od siebie, żeby, no tak jak bywa w rada w samolotach czy polecenie. Żeby pomóc komuś, trzeba najpierw pomóc sobie, czyli trzeba najpierw założyć samemu maskę tlenową, żeby móc jak najszybciej pomagać tym dookoła, bo jak sami sobie nie pomożemy, to wszyscy dookoła też nie skorzystają z naszej pomocy. Także to będzie troszeczkę wyzwaniem, wybór. No i jaka będzie rada, czy co nam pomoże w pokonywaniu wyzwania? No proszę.
Czwarta czakra, czyli czakra serca, Archa, Archanioł Rafał, Rafael, czyli pomoże nam w tym skupienie na swojej czakrze serca, zwrócenie się do środka, zwrócenie się do przestrzeni serca. Nie wiem, czy już wszyscy próbowali zamknąć oczy i umysłem wejść w obszar właśnie czakry serca. Czakra serca ma kolor zielony, więc można sobie pomyśleć, wyobrazić zieloną kulę w obszarze, świecącą kulę w obszarze naszego serca i w ten sposób chwilkę sobie pomedytować, powyobrażać. Wtedy do-, dokonujemy właśnie takiego połączenia energetycznego pomiędzy y, umysłem a sercem. Zobaczmy, co nam podpowie ciasteczkowy sklepik. Mniej znaczy więcej. <clears throat> No, dokładnie. Czasami nie ma co za bardzo się wtrącać w sprawy innych, skupić się na swoich tematach i wszystko się ułoży. Mniej znaczy więcej. Zobaczmy jeszcze, bo na pewno coś nasz przewodnik duchowy będzie miał nam do powiedzenia. O proszę, też dokładnie w tym klimacie. Mamy tutaj węża. Wąż jest bardzo dobrą prognozą, ponieważ wąż oznacza rozwój. Każdy wąż, jak się rozwija, wzrasta, to musi zrzucić tą tak zwaną wylinkę, czyli starą skórę, która już jest dla niego za ciasna. Zrzuć swoją za ciasną skórę i rozwijaj się, działaj i w ten sposób najlepiej pomożesz innym. Yy, ok. Mamy jeszcze pomoc, wsparcie ze wszechświata. Obecność miłości zawsze przegoni twój strach. I jeszcze rada, jak zadbać o siebie. Decyzja. Czasem najlepszą decyzją jest brak decyzji w ogóle. Też odnosi się to do tego. Na spokojnie. Nie podejmuj decyzji, jeśli czujesz, że nie jest to dobry moment. I tyle. Daj się życiu zdarzyć. I afirmacja na te nasze najbliższe trzy dni.
To jest dobry dzień. Wszystko układa się idealnie. Wypełniają mnie radość i wdzięczność. I tym optymistycznym akcentem Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za obecność, dziękuję za subskrypcję, za lajkowanie, za wspaniałe komentarze i do następnego razu.